Cześć, cześć, dzień dobry, witam cię serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejny opening, tak, kolejny, ale ten opening jest tylko w tle, on jest taki nieważny, taki... No, wiesz, o co chodzi, tak, wiesz, o co chodzi, ja też wiem, o co chodzi, bo wiem, czemu tu wszedłeś właśnie. Wszedłeś właśnie po to, właśnie po to, właśnie, właśnie po to, mamy AWP Smocza Wiedza. Tak długo wyczekiwany skin, na jaki czekałem, że kurde, żeby mieć go w swoim ekwipunku, aż w końcu, no, w końcu się dorobiłem, no. Jest AWP Smocza Wiedza, że wiecie co, to już nieważne, mam tu 10 skrzynek, ale to naprawdę tak tylko, żeby w tle to otworzyć, bo mogę sobie na przykład teraz jedną otworzyć, jakoś mi specjalnie na tym nie zależy, czy mi tam jakaś kosa poleci, czy P90 w StatTraku Grim jeszcze zaprawione w alkach, no proszę. Tu chodzi o AWP Dragon Lore, którą od zawsze chciałem mieć w EQ właśnie, teraz mam ją okazję mieć, nie wiem, ta naklejka nawet spoko tu wygląda, więc chyba nawet jej nie będę zamazywał. I właśnie co, ona jest z racji tego, że jest taka penera, musi mieć jakąś penerską nazwę, tak? Dlatego ja będę myślał, cały czas myślę, odkąd ją mam. Nigdy w życiu tak mocno nie myślałem nad nazwą dla niej właśnie. I dlatego was też bym prosił, żebyście w komentarzach mi pisali najlepsze nazwy, jakie wam przychodzą do głowy na właśnie tą AWP-kę. Po prostu co ci przyjdzie do głowy, to pisz, no. Fajnie by było. Ja może coś wybiorę, może coś sam wymyślę, zobaczymy, ale wiem, że nazwa będzie musiała być po prostu Penera. A taka Penera jak ten skin właściwie. No i jakby dzisiaj mi na przykład kosa wyleciała, to bym się przyżegnał, nie? Bo to byłby koniec świata już, ale wątpię w to. Tak, 10 skrzynek for fun. Taki mini opening po prostu. A nawet się tutaj nie cykamy tego, czy nam coś poleci, czy nie. Przecież jak ma się Dragon Lora, to po co ci jakaś kosa, tak? Chociaż no, Gamma Dopplera w StatTraku jakiegoś tam bym przyjął. No. Ale sobie popatrzę na to jeszcze. Bo tak, ja tak nawet jak nie mam co robić, to ja sobie tak lubię siedzieć i na to patrzeć. No to też byś tak lubiał, jakbyś miał. Tak mi się wydaje, że też byś tak lubiał. Chyba, że nie, chyba, że coś odmiennego zdania, to możesz też to napisać w komentarzu. I na przykład uzasadnienie do tego, dlaczego nie. A no tak, no jakiś się znajdzie, że to tylko piksele, to ten... No, tylko że te piksele są warte 1000 dolarów, czy 1200. Ale co tam, no. Przecież to jest nieważne. To jest tylko skin w grze, tak? Tylko skin. 5 skrzynek nam zostało bodajże. Tutaj mamy Negewa kolejnego, już chyba trzeci dzisiaj, ale <laughs> nawet Negewy mnie dzisiaj cieszą, no.
Ach, nawet on jest zaprawiony w walkach pewnie, ale... O, przetestowany byłem. No drugi Negev, myślałem, że trzeci. No nie wyszło. Trafiłem. To jest siódma. Siódma nieszczęśliwa. Jeszcze chyba no, żadna lepsza niż te niebieskie nie poleciała, ale... Przejmujesz się? Bo ja nie na przykład. Ja jestem dzisiaj szczęśliwym posiadaczem Dragon Lorki i od dzisiaj zostaję snajperem, wiecie? Od dzisiaj zostaję snajperem. Zawsze gram eko, zbieram tylko na AWP w matchmakingach i jestem snajperem. Co tu dużo powiedzieć. O, patrzcie, kolejny Negev. No spodziewałbyś się Negewa? Bo ja nie, w życiu. W życiu bym się nie spodziewał Negewa. To jest ostatnia czy przedostatnia? Bo kurde, już się trochę zagubiłem. CZ-ka, CZ-ka, o Boże, co? Nieważne. Nie ma co się przejmować, nie, to jest ten. Nie mamy jeszcze jakiejś skrzynki? Wszystkie? Nie mamy nawet tego Wildfire'a? Kiedyś miałem. Coś z nim musiałem zrobić ciekawego, no. Tylko nie pamiętam co. Ale dobra, no ostatnia skrzynka. Zostaw łapencję w górę, pomyśl nad tym. Nad tą nazwą, przepraszam, tą nazwą. I co? I lecimy. Ty, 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 i 5-7. No cóż, to 10 skrzyneczek, same niebieskie skiny. Opening średniawy. Ekwipunek bardzo piękny. No cóż, dzięki wszystkim za obejrzenie, tak jak wam powiedziałem, pomóżcie mi wybrać nazwę dla niej, tak. Pomóżcie. I cóż, jeszcze raz dzięki wszystkim za obejrzenie, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robisz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć pompa, siemano.